Siemanko, witam was w kolejnym epizodzie Pokemon Y. Nie mam co robić, także postanowiłem sobie zagrać. Ostatnio mi ktoś mówił, a to przejdę do tego później. Najpierw szybki team recap. Już? Idziemy sobie. Ale lagensy. Są lagensy, nie powiem, że nie. Nie powiem, że nie, szanowni państwo. Knock, knock. It's your mother, motherfucker. 35 sekund. Już chyba mogę używać wulgaryzmów. Bajnako. Kurwa, ale ścina, ja pierdolę. Ale co ja z tym zrobię? Nic nie zrobię. Ostrzysz pazurki, chłopie. To są dwa pazurki, które się nie lubią. Dobrze, szanowni państwo. Także ostatnio dostałem, kurczę faja, komentarz. Komentarz pod nazwą że jestem zbyt wulgarny? Tylko bez paraliszu. Kurwa, paralityk pierdolony. Że jestem zbyt wulgarny i mam zredukować poziom szumu, jaki posiadam. Panie szanowny, który napisał mi ten komentarz. Dziękuję bardzo za te uwagi. Postaram się już nie przeklinać. I co ja bym jeszcze chciał dodać do chuja wafla? Szumi mi z laptopa, ponieważ posiadam laptopa, szanowni państwo, nie wiem, czy wiecie. O, w końcu. A to jest fizyczny. Może być, bo w końcu jakiś stał. No, zamiast tego Future Sighta. To mi szumi z laptopa, także ja z tym nic nie mogę zrobić. On był dawno czyszczony, musiałbym. Sam go nie rozbiorę, bo się boję, że coś spierdolę. A chuja w to. I tak to można potem kupić. Sam tego nie zrobię, bo się boję, że go rozpierdolę już do reszty. No ale on ma typ wróżkowy już. Także nie wiem. 3 minuty i ktoś mi kurwa gada tu w domu. Jak tu cicho było, fajnie, a teraz to jakieś krzyki. Snorunt. Co tam się dzieje do chuja? Esmeralda 43. Trico. Jeju, Trico. Cześć, Trico. Kurwa, kopniak ogni... O ty skurwysynu.
Jakby ten ruch miał 100% celności, to byłbym w siódmym niebie. Ale chuja wiemy, że tak jest, także chuja co zrobimy z tym. O ty mendo. Bita. Swirlix. No i mój brat coś pierdoli. Coś o 21. Coś o 21. Także szanowni państwo, ubóstwiam. Ubóstwiam w trzy dupki tego Pokemonka. W sumie Józek, bo Józka dawno nie strzelił jakiś pierun. Dziś jak to nagrywam, wyemitowałem. Wypuściłem kolejny odcinek. Jak mam speca tak, kurwa, Ice Beam koleżko. Arrivederci. No, także poszedł. Szczałka. Nie mam, kurde faja, żadnych odcinków na YouTube'a. Slash. Myślałem, ale no, dopóki Brick Breaka nie dostałem, może być. Rock Smash. I nie mam co wam wrzucić. Także dzisiaj muszę nagrać dwa odcinki i jutro mam szkołę. Dobra, napiję się dzika. A, choć to nielegalne. A, jestem kurczę taki kurde faja, niegrzeczny koleżka. Dobra, tygrys jest za OP. Feraligatr. Szkoda, że Józek to po prostu nie jest kurwa kiurem. Muszę się rozjebać na fotelu. O Dragon Breath. No i elegancko. I możecie mi podsunąć w sumie. Ale dobra, to zaraz kurde faja wam powiem. Barbara. Możecie mi potem podsunąć jakiś pomysł na kolejną grę, jaką mógłbym dla was, szanowni państwo, nagrać. No takie kropki. Bo nad czym ja myślałem? Żeby streamki robić. Co on pierdoli? Tup, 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 tup. Raflet. Lubię, bo nie powiem, że nie. Tylko późno ewoluuje dość.
Dobra, przecież tygrys jest potężny. Drugi, 37. Solosis. Już nie będę jebał z nim. Chuj, miałem bajta. Night Slash. Jak ona się? Esmeralda. I Rhyperior. No i żebyście mi zaproponowali po prostu pomysł na następną serię, jaką byście chcieli zobaczyć, bo ja powiem, że z chęcią wróciłbym do Unowy. I dlaczego Unowa kurwa remake'u nie dostaje? Widzicie, bycie wulgarnym to jest coś, co ma się zakodowane w głowie. Tego się, jakby szanowni państwo to ująć, nie da wypaczyć z młodzieńczych mózgów. Także co zrobię, jak nic nie zrobię? Central. Plus mi to na ten koleżka jakiś napisał. Co kurwa... Nie krytykuję oczywiście, każdy ma swoją wizję artystyczną, jak coś chce robić. Ale jest ale. Nie wiem, co wchodziło. Wyślę to. Który nie nagrywa od 10 miesięcy. Ja rozumiem, ja też nie nagrywam zbyt często, ale staram się jednak być regularny. To był taki inside joke całej tej zaistniałej sytuacji, bo wiem, że tego nikt nie ogląda. To ogląda tylko mój ziomo Kłos. Kłos, ja cię pozdrawiam. Pilot od telewizora się zgubił. Co tam się kurwa dzieje? Nie, ja tego tygrysa zmieniam, on jest za mocny. O Jezu, tak. O Jezu, tak. O Jezu, nie ten Pokémon. Ktoś wchodzi po schodach. I są krzyki. 2700 expa, ja pierdolę, ja pierdolę. Józek ma pierun! Corphish. No to chyba musimy przetestować, tak? Bo <laughs> jak to tak nie przetestować tego Fusion Bolta? Nie no, piękny atak i piękna animacja. Jak rozpętałem drugą wojnę elektrowniową. Delibird.
Elegancko. Chinchu. Chinchu, Chinchu, Chinchu. Chodź, Esmeraldo. Bo tak. And slash. Nie wiem, czy to jest specjalny, czy fizyczny. Agrom, ja pierdolę. Ale kurde faja. Mega Aggron, okej. To sobie po prostu spustuję atak. Drugi może wejść? Nie. Stalowy, kurwa. Night Slash. Czego wykończę następnym? Raczej tak. Liepard. Liepard, Liepard, Liepard. Kiza, bo czemu by nie? Kurwa, mogłem dostać tego Mewtwo Knighta. Wiedziałem, że to się tak będzie kończyć. Dorment. Ale dostał gonga na cipę. Peter to jest niepotrzebne mi jest to. I to nie był dobry pomysł, żeby nagrywać o tej godzinie. Kurde faja. Bo to nigdy nie jest dobry pomysł, żeby nagrywać o tej godzinie. Ale lubię sobie pomówić do mikrofonu, także to jest jedyny plus zaistniałej sytuacji. Zaraz będziemy musieli kupić Super Duper Potion. Ja sobie jeszcze zapiszę, bo tutaj będzie cięższa walka i miałem tygrysa zmienić. Także że w sumie drugi iść z przodu. Scrafty. O kurwa, to jednak nie chcemy drugiego tu wysyłać. Ja liczę na jakiś... Okej, powróciłem do was, szanowni państwo. W mniejszym stopniu z lewicy oczywiście, a w ogóle. Ja pierdolę. Co chwilę mnie wołają. Ja chcę sobie kurwa pograć i ja miałem lepszą kontrę na to. I sobie teraz nie popatrzyłem. To chuj no, power up punch.
Ja chyba Blazikenem to porobię, nie? No nie, tylko nie on. Tylko nie on. On sam się wykończy. No i padł. Gastro Acid, nie chcemy tego. Teraz Cloyster. A chuj, mamy Józka, Józka, Józek kurwa nauczył się Pieruna. Józek i Pierun, historia prawdziwa. Tak trzeba nazwać ten film. Chłopie, to twój ostatni Pokémon. Po chuj ci to. A w ogóle przed chwilą taka zaistniała sytuacja tutaj. Nie no, z jakąś paralityczką muszę walczyć. O tego jeszcze nie grali, nie? Torterra. Zróbmy tak i zróbmy tak. Tego Torterra może mieć cruncha, kurwa, nie pomyślałem. Ma coś gorszego niż crunch. Chodź, bażancie. No bażant to jest przepotężny. Luxio. Nie ma Dark Type'a, także jest git. Mega Mewtwo Y. No właśnie, Y. Wolę X. Kurwa, uwielbiam Mega Mewtwo X. X, nie X, kurwa. Ale gramy w Y, no to. Pinsir.
Kurwa bażant. Choć jest już taki jako kamienie. Myślałem, że to będzie mega pincer. A to jednak z główki poszło. Jak z płatka. Bażant 45 level. Ile jest? 15 minut. Ja w 15 minut walczyłem, kurde, z elektrownią. O, teraz przyszli ci bohaterowie. Chujawa. Policja nie chuja warta. Full restore, dzięki, naprawdę przyda mi się. Tak, teraz do Lumiose i na ścieżkę numer 13. Ja mówiłem, policja ni chuja warta. Oj, dzieci płaczą. La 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 la. Nie no, policja ni chuja warta. I się teraz zastanawiam, dlaczego ten pan koleżka, co mi komentarze pisze, panu Piturowi nie pisał, kurwa, że on... Ej, Z. Czy będzie o tobie wątek w Pokémon Legends ZA? Koleżko, czy będzie ten wątek? Idziemy tu, bo jeszcze tu jest item. Nie mamy Rock Smasha, to pierdolę ten item. Jesteśmy w Lumiose City. Jacek Wąwóz. Biegłam za tobą jak szalona i spotkałam ją na twojej głowie. Ty wiesz? Słyszałam, że moc Lumiose City jest w Lumiose City. Ktoś naprawdę zły, jakiś naprawdę zły człowiek kradnie elektryczność z elektrowni Kalos. I ten ktoś przyjdzie tu powstrzymać. Nie wiem kto, ale ten gość jest świetny. Co o tym myślisz? A, że ktoś... O, naprawdę? No way. Ty, Jacek Wąwóz, i masz to. No, czyli następny odcinek lecimy na salę. Muszę iść do Prism Tower. Prism Power. O, jest Poké Centrum. Kocham tą nutkę. Dobra, szanowni państwo, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, dajcie mi subskrybera, bo ja wiem, że jestem zajebisty po prostu. Do usłyszenia, trzymajcie się, na razie, cześć.